Ania Dziewit poszła do przedszkola.
I nie z powodu edukacji albo nie z powodu swoich dzieci, ale z powodu książek.
Książki dla dzieci, zwłaszcza tych nieco młodszych, to dzisiaj nie tylko fabularne historie opowiadane przez autorów, ale również formy interaktywnej zabawy. I dziś właśnie kilka takich interaktywnych książek poddamy testowi najsurowszych sędziów, czyli dzieci. Przyniosłam dzisiaj do waszego przedszkola takie książki, nad którymi musimy popracować razem. Potrzebuję waszej pomocy. Ja je będę czytać, ale wy musicie wykonywać różne polecenia, które są tutaj zadane, ok? Naciśnij na żółtą kropkę i przewróć kartkę. Zobaczymy, co dalej. Uwaga! I 5 razy naciśnij na żółtą kropkę.
1, 2, 3, 4, 5.
Sprawdzimy teraz, co się stanie, kiedy wszyscy klaśniemy w ręce. 3, 4.
Wtedy się powiększą.
A jak klaśniemy 2 razy? A 3 razy? No to jeszcze, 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 jeszcze klaszczemy, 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 klaszczemy. O, jeszcze klaszczemy, klaszczemy, kropki rosną. Jeszcze, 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 jeszcze klaszczemy. Okej, a teraz naciskamy na białą kropkę.
Koniec!
No i co? Skończyło się. To chyba teraz trzeba zacząć książkę od początku. To jest książka dla takich dzieci, które niestety nie widzą i muszą sobie wszystko wyobrażać. I my teraz będziemy sobie wyobrażać tak jak oni, dobra? Słuchajcie, to jest książka o kolorach. Dla Tomka kolor żółty ma smak musztardy, ale jest mięciutki jak piórka kurczaczka. Mamy tutaj piórka, widzicie? One są zupełnie czarne, ale jak ich dotkniecie, to zobaczycie, że to są jakby piórka.
No naprawdę.
Prawda? To są piórka. Czerwony jest kwaśny jak truskawka i słodki jak arbuz. Kolor czerwony boli, kiedy wygląda spod zadrapanej skóry na kolanie. Tu mamy truskawkę.
Tak. Tego
Czujecie truskawkę?
Tak.
Kolor brązowy. Kolor brązowy. Szeleści pod stopami, kiedy liście są suche. Czasami pachnie czekoladą, a kiedy indziej pachnie bardzo brzydko. Ale gdy słońce wyjrzy, żeby popatrzeć na spadające krople, wszystkie kolory wychodzą i malują tęczę. I mamy tu wszystko. Mamy tu piórka, mamy tu truskawki. Zobaczcie. Zeszyt do zabaw, lokomotywa. Odjazd. Nasza lokomotywa odjeżdża ze stacji. Jedziemy lokomotywą. Mamy tutaj maszynistę, pomocnika maszynisty. Nie, wcale ich nie mamy. Chyba trzeba będzie ich narysować.
Źle.
Nie no, chyba całkiem fajny maszynista nam wyszedł, co? Dobry ten kierownik, super. Bez pasażerów pociąg nie jedzie.
Mateusza, narysujesz nam walizkę? Super. <laughs> Oczywiście. Słuchajcie, książka zostaje tutaj u was w przedszkolu, będziecie po niej rysować, ale dopiero po obiedzie. Kochani, teraz trzeba bardzo poważną decyzję podjąć, zdecydować, która książka wam się podobała. Komu podobała się książka o czarnym kolorze? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Chyba już mi się wszystko pomyliło, ale raczej podoba się ta książka. Mhm, dobrze. Komu podobała się książka o tym, że pociąg nie pojedzie bez pasażerów?
Mi.
Dobrze, widzę, że tutaj jedna łapka w dole. Dobrze. No dobra, a komu się podobała książka o naciskaniu kropek?
Nie, ja wygrała.
Ta wygrała?
Nie wszyscy.
Wszystkie są fajne.